I can make you feel like a super lover. I can make you feel, I can make you feel like a super lover. I can make you feel, I can make you feel like a super lover.
Hello, I'm with Gazeta Polonijna and we're here with Groove Busterz, Kajra and Bezik. We're going to be asking you a few questions. So, first question is, what is your current project?
Obecnie pracujemy nad nową płytą, można powiedzieć, że w sumie to tak właściwie nowymi utworami, singlami. Nagraliśmy, uważam, bardzo hipnotyzującą taneczną piosenkę o dźwięcznym tytule We Gonna.
Wow. <laughs>
Ale nagraliśmy też dwie piosenki, które nie wiadomo, czy się ukażą, polskie, czyli Aleja Gwiazd i Szklana Pogoda.
Tak. Też mamy w planach, żeby zrobić do tego klip, ale jakby w pierwszej kolejności właśnie piosenka do We Gonna. Ra, ra. <laughs>
Amazing. Okay, so what is your inspiration for your music?
Przede wszystkim ludzie, przede wszystkim sytuacje, przyroda, wszystko, co mnie otacza, inspiruje mnie, także...
Życie.
O, a Bezika inspiruje życie.
Życie, miłość. Co jeszcze? Ja myślę, że mnie to tylko życie i miłość.
Trochę słońca, podaruj mi, podaruj mi, podaruj mi trochę słońca.
How did you get involved with Pomaganie jest Trendy?
Całym sprawcą zamieszania wszystkiego oczywiście jest Gorzki.
Mister Gorzki.
<laughs> Crazy Gorzki zamieszał.
A jak go zapoznaliśmy? Przez internet. <laughs> Jak zwykle.
Na sympatii.
Nie przynoś mi swoich smutków tak zabłoconych butach. Nie przynoś mi poniedziałków mokrych od łez. Podaruj mi trochę słońca, wiesz.
Podaruj mi trochę słońca, podaruj mi trochę słońca, podaruj mi trochę słońca, podaruj mi trochę słońca.
Pozdrawiamy wszystkich czytelników Gazety Polonijnej. Oh!
Bądźcie z nami, obserwujcie nas na Facebooku, jesteśmy z wami, ajt?
Wielka siostra i wielki brat patrzą.
Wow!
Woohoo! That is Groove Busterz for you.
On my mind, you are the first one. Baby, every time you are the first one. On my mind, you are the first one. Every time I'm a super lover, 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 super lover, super lover.
I can make you be.
Teraz pan zagra. Nie?
Ja zagram? Uwaga. I to był mój rzut.
Well, that's it, folks. I hope you've enjoyed yourselves as much as we have. Until next time, ciao for now.
Nieszczęsny los podzielił nas na tych szczęśliwych i niepocieszonych. Zadając cios, przemija czas, trując goryczą nas chwil nieproszonych.
Każdy dzień, każde słowo, by uśmiechem malować twarz. Tak już jest, człowiek chroni łzy, lecz możesz coś siebie dać.
Wiele razy miłość wydobyła to, co w sobie mam. Pogrzebała wszystkie smutki, teraz już nie będziesz sam. Dzisiaj to ja, jutro może ty. Pomoc niesiemy, spełniając sny.